Tym razem zajmiemy się odpowiedzią na pytanie, co z drugą zasadą dynamiki w przypadku ruchu obrotowego. Jeśli spojrzymy na ruch postępowy najpierw, czyli przypomnijmy sobie drugą zasadę dynamiki dla ruchu postępowego, no to to, co tam było istotne, to siła wypadkowa i masa obiektu. Druga zasada dynamiki precyzuje, że przyspieszenie obiektu jest wprost proporcjonalne do działającej na ten obiekt siły wypadkowej i odwrotnie proporcjonalne do jego masy. Tu warto też zwrócić uwagę, że przyspieszenie z tego równania wynika, że przyspieszenie jako wektor i siła wypadkowa jako wektor zawsze mają ten sam kierunek i zwrot. Ten sam kierunek i zwrot. Jak to teraz wygląda dla ruchu obrotowego? Powiedzmy, że mamy sytuację taką, mamy walec, walec o momencie bezwładności I, walec, który może obracać się wzdłuż tej osi narysowanej tutaj w postaci przerywanej linii. Powiedzmy, że na krawędzi tego walca została nawinięta cienka nitka, za którą my teraz ciągniemy, działając stałą siłą F. Czyli działając siłą F generujemy moment siły. Moment siły oznaczony na rysunku wektorem, wektorem M. Czyli mamy moment siły, mamy moment bezwładności i pytanie brzmi, co z tą bryłą się będzie działo. Oczywiście, jeśli to jest jedyny moment siły działający na tę bryłę, no to w tym momencie jest to moment siły wypadkowy i w konsekwencji ta, ta bryła powinna zacząć się kręcić, mówiąc po ludzku, albo mówiąc bardziej precyzyjnie, powinna uzyskać jakieś przyspieszenie kątowe. No i pytanie brzmi, jakie będzie to przyspieszenie, jakie będzie to przyspieszenie kątowe? Jeśli spojrzymy teraz na znowu analogię pomiędzy ruchem postępowym a ruchem obrotowym, no to uzyskamy następujące spostrzeżenia. Po pierwsze, będziemy mówić tutaj o przyspieszeniu kątowym, a nie przyspieszeniu liniowym. Nie interesuje nas zmiana prędkości liniowej, tylko zmiana prędkości, prędkości kątowej, czyli prędkości obracania się tej bryły. Druga sprawa, nie będzie tutaj brana pod uwagę sama siła, bo jak wiemy z lekcji związanej z momentem siły, nie tylko siła, ale również jej ramię działania, kąt, pod którym ta siła działa, mają tutaj znaczenie. Wobec tego nie siła wypadkowa, tylko wypadkowy moment siły. No i na koniec, tym, co przeszkadza w rozpędzaniu tej bryły, jest nie masa sama, tylko również ma wpływ kształt, rozkład tej masy, czyli moment bezwładności. Patrząc teraz na tę analogię, dostajemy równanie, które jest kompletnie podobne do tego z ruchu postępowego. Mamy przyspieszenie kątowe jako wektor, które jest równe ilorazowi momentu siły wypadkowego i momentu bezwładności, czyli epsilon równa się moment siły wypadkowej M W przez, przez I.
W ten sposób mamy przedstawioną drugą zasadę dynamiki dla ruchu obrotowego. I tak samo jak w przypadku ruchu postępowego można ją sformułować w taki sposób, że przyspieszenie kątowe bryły będzie wprost proporcjonalne do wypadkowego momentu siły działającego na tę bryłę i odwrotnie proporcjonalne do momentu bezwładności tej bryły. I ponownie tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że te dwa wektory, przyspieszenie kątowe i wypadkowy moment siły, będą miały zawsze ten sam kierunek i zwrot, czyli z tego równania bezpośrednio wynika, że przyspieszenie kątowe będzie działało wzdłuż osi obrotu tej bryły i będzie miało taki sam zwrot jak tenże moment siły przedstawiony na rysunku. No i teraz tutaj wychodzi to, dlaczego tak ważna jest umiejętność policzenia wypadkowego momentu siły, czy w ogóle momentu siły. To był jeden temat, jedno zagadnienie, które było w innym filmie omawiane. I dlaczego tak ważna jest umiejętność obliczenia momentu bezwładności? Ponieważ jeśli potrafimy policzyć te dwie wielkości, policzyć wartości tych dwóch wielkości, to korzystając z tej drugiej zasady dynamiki, jesteśmy w stanie policzyć przyspieszenie kątowe, czyli konsekwencje, konsekwencje tego, że taki moment siły jest wywierany na tę bryłę, a nie inny, i konsekwencje tego, jaka to jest bryła, czy to jest kula, czy to jest walec, czy to jest bardziej skomplikowany obiekt. I teraz, mając przyspieszenie, mając wiedzę na temat przyspieszenia kątowego, możemy sięgnąć po kinematykę ruchu obrotowego i to otwiera nam szerokie możliwości policzenia, na przykład, na przykład o jaki kąt obróci się bryła w danym czasie. Na przykład jaką szybkość kątową po określonym czasie ta bryła będzie, będzie miała. Czy też gdybyśmy mieli inny układ danych, jak długo bryła się obracała, na przykład, nie wiem, powiedzmy startując ze stanu spoczynku, osiągnęła jakąś tam szybkość kątową pod wpływem takiego momentu siły i tak dalej, i tak dalej. I w konsekwencji jak długo to trwało. To nie są oczywiście wszystkie, wszystkie możliwości, ale ten schemat, ten, ten graf tutaj pokazuje logikę jak gdyby rozwiązywania tego rodzaju problemów. Tego rodzaju problemów. Podstawowa sprawa to umiejętność określenia i policzenia momentu wypadkowego, momentu siły wypadkowego, policzenia momentu bezwładności, a w konsekwencji przyspieszenie kątowe i to jest jakby klucz do tego, żeby można było rozmawiać na temat tego, co z tą bryłą się będzie działo dalej albo co działo się wcześniej.